Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek Chernobylite. To już chyba dzień 18 albo 19. Tylko teraz nie wiem, czy zostało nam faktycznie 30 dni na wykonanie wszystkich zadań. Na razie z radia się nikt nie odzywa.
Мышонок, а ты слышал историю про волка в овечьей шкуре?
Ten coś od nas chce.
Ну, да.
А как насчет мышонка в крысиной шкуре?
Czego on od nas chce?
Или зайца в костюме охотника? Что думаешь?
Не уверен, что это одно и то же.
Конечно, не одно и то же. Иногда нужно сменить собственную шкуру, чтобы спрятаться от вражеских глаз.
Ты имеешь в виду маскировку?
Маскировку, ага. Я в своем укрытии припас очень полезные вещи. Форму высокопоставленных прислужников крысиного короля, например. Будешь выглядеть, как они. Даже пахнуть будешь, как они.
Офицерская форма НАР нам точно пригодится.
Ищи ее в здании прямо около радара Дуга, на третьем этаже. Я расставил там ловушки для них, мышонок. Но эти ловушки убивают и крыс, и мышат. Запоминай стишок. Раз, два, три, четыре, пять. Охотник вышел погулять.
O, a to jest ten wierszyk, który był tam pod pomnikiem.
Вдруг зайчишка выбегает и в охотника стреляет. Пиф-паф, ой-ой-ой. Вот умрет охотник мой. Он пополз тогда домой и сказал, что смерть — покой.
Так наоборот же, это охотник стреляет в зайчишку. Раз, два, три. Каждый ребенок знает этот стишок.
А мой пароль получше. Его никто не знает. Еще я дам тебе ключ, чтобы тебе не пришлось туда вламываться, как вору.
Dobra, czyli nam przekazał klucz do swojej kryjówki, a teraz chciałbym jeszcze zobaczyć, czy jestem w stanie w ogóle uruchomić jakąś symulację. To jest sieć kłamstw. Czy jeszcze nie? Czarny stalker, kobieta w czerwonej sukience, dobra. To jeszcze za mało informacji, także <clears throat> udajemy się dalej do przydzielania misji.
Ну, что дальше, boss?
Odchodzimy, zobaczmy, co mamy do wykonania. Dobra, Port Prypeć, egzamin końcowy, klamot ze starej kryjówki.
Jeden z ludzi, dobra. To wezmę, pójdę, pogadam z tym gościem. Tu niech się zajmą chłopaki. 73, no zobaczymy. 86, 60, no to Michał idzie. Do Kopaczy niech idzie Tarakan. A do Czerwonego Lasu Oliwier. W sumie on pewnie nie wykona tego zadania, tak mi się coś zdaje. A my się udamy na egzamin końcowy. Coś dawno czarnego stalkera nie było. Mam nadzieję, że go nie wykrakałem.
Ты пробрался в зону как призрак. А сколько людей сейчас знает о тебе и о твоей миссии? Мне это не по душе, Игорь, это опасно. Сашко настоящий сорвиголова. Но у него, как и у всех здесь, могут быть свои цели. Будь осторожнее, Игорь.
No ciekawe, czy Saszko nas oszuka. Saszko? Szasko. Głupie imię. O, zaraz będziemy mogli zobaczyć, który jest faktycznie dzień w zonie. 19 dzień. Dobra, i co my tu mamy? No, w sumie nie wygląda to najlepiej. <clears throat> Zerknę jeszcze, czy pojawiły się jakieś znaki zapytania. Jeden. To całkiem daleko, ale tu ja wiem, co jest. Tu jest pewnie dosyć dużo żołnierzy z NAR-u. Tu jest to pomieszczenie, gdzie tam słychać śmiech dziecka. I w ogóle dziwna sprawa, bo zawsze jak się tutaj teleportowaliśmy, to zaczynaliśmy w tym miejscu, a teraz nas widzę przerzuciło tutaj. Nie wiem czemu. Czy to ma na celu jakieś urozmaicenie gry, czy po prostu bo tak. No, ale no trudno. Jest jakaś mgła, w ogóle wszystko takie jakieś wyblakłe się wydaje. Zobaczymy. Nie ma żadnych zasobów czegoś do zbiórki, co by mogło się przydać. No chyba najpierw pójdę do tego znaku zapytania na szybko. Tu standardowo duże promieniowanie. O, i co, już jakiś żołnierz? Szybko w sumie trafiliśmy na żołnierza. Wcześniej go tu na pewno nie było. Tam jest drugi, on jest ciężko zbrojny. O kurde, jeszcze jeden. Ciekawe, czego oni tu pilnują.
Czy on mnie zobaczy? Ale dostałem w czerep, kurde. Okej, tam jeszcze jeden powinien być żołnierz. Słabo uzbrojony, ale zawsze. Także muszę wychylić, zobaczyć, gdzie on jest. Tam jest. Dobra. Jeszcze jeden? Czemu ja go nie widzę w ogóle? Okej, jest tutaj. No ciekawe, czego oni pilnowali tutaj tak zawzięcie. Wcześniej ich na pewno tu nie było. Bo nieraz już tędy przechodziłem i zawsze oni byli gdzieś tam dalej. Jak się w głąb tego miejsca wchodziło, a teraz? Aż dziwne, że tutaj się znalazło aż tylu żołnierzy. Okej, znaku zapytania już tu nie ma. Też dziwne, że tak sam z siebie zniknął. Okej, to wydaje mi się, że to zadanie z głównego wątku będzie tutaj. Pytanie, co ten Saszko dla nas ma. Dobra, to chyba jest tam na górze. Jest jakaś notatka. Tylko czy tu gdzieś są schody na górę jakieś? Nie. Dziwne, bo pokazuje coś tak jakby na dachu leżało. A nie widzę, żeby tu było jakieś miejsce, gdzie mógłbym się dostać na ten dach. I to ewidentnie jest cel naszej misji, ta kartka. Dobra, chyba wiem, którędy mogę się dostać. Tu coś było takiego. Konstrukcji ewidentnie pod to.
Masz 10 minut, by dotrzeć na trzecie piętro szpitala w Prypeci. Obserwujecie więc bez oszukiwania. Serio?
Ну нет, не могу поверить.
Gdzie jest ten szpital? No i ciekawe, czy faktycznie będzie odliczał 10 minut, czy nie. Kurde, nie lubię w grach. Najgorsze chyba, co może być w grach, to właśnie na czas jakieś zadania. Dobra, szybki rzut oka na teren, właśnie tak. Kurde, a tu ktoś jest. Tam jakiś chodzi gościu. Nie wiem, czy on jest w stanie mnie zobaczyć. O kurde. Dobra, jednego mniej. Czy ja tych płyt mogę użyć? Nie. Dobra, i teraz muszę wejść do szpitala i udać się na trzecie piętro. Czy ja będę w stanie to tędy zrobić? Kurde, chodzi gościu w kasku. Tam są okna. Czyli wychodzi na to, że po Czarnobylicie mógłbym wejść. Ale chyba jednak nie. Dobra, walka. Gdzie jeszcze są następni? Dobra, chyba go zabiłem. Dobra. Zobaczmy, co mieli przy sobie. Mieli jakiś kask. Mam nadzieję, że tu już nie został żaden żołnierz. 10 minut jeszcze chyba nie minęło, także spokojnie mam czas, żeby ich znaleźć. Znaczy ich Saszkę.
Dobra, tu powinno być główne wejście do szpitala i teraz szukamy trzeciego piętra. Dobra, klatka schodowa powinna być na końcu tego korytarza, z tego co pamiętam. Albo tam po lewej stronie. Dobra, no to idziemy. I pierwsze i drugie piętro. Trzecie. Jestem na trzecim piętrze. Przynajmniej tak mi się wydaje. To jeszcze wyżej jest trzecie piętro. Okej, jest.
Впечатляет! Теперь перейдем к настоящей проверке.
В каком плане проверки?
Думаешь, я тебе доверяю? С чего бы? Просто потому, что ты пришел? Убеди меня, что я принимаю правильное решение. Я хочу своими глазами увидеть, что ты не отступишь в нужный момент.
Просишь меня исполнить паркурный трюк. Это ты называешь проверкой?
Да похрен как называть! Это перестраховка, а теперь вперед!
Ale ruszaj gdzie? Co ja mam tu zrobić? No dobra, będzie chyba skok wiary. No i co teraz? O, no i dobra.
Видишь? А я и не сомневался в тебе, друг. Отлично!
Ну для чего это было нужно?
Да для того, чтобы я мог тебе доверять, Игорь. Для чего же еще?
Надеюсь, все это было не зря. Теперь присоединишься к моей команде?
Okej, czyli zespół się rozbudowuje. Ciekawe, czego będę mógł się nauczyć od Saszki. Na pewno będę chciał od tego Taruka trening zrobić. Wor w zakonie. 5 punktów, to już powinienem coś umieć wytrenować. Dobrze, to mi pokazuje wytrychy, ale raczej nie chcę iść to miejsce, tam raczej nic ciekawego nie będzie. Może później. Teraz idę pogadać tam do bazy.
То, что ты попросил меня сделать, это безумие какое-то, ты в курсе?
Более безумное безумие, чем забраться в зону отчуждения и играть в догонялки с военными и наемниками?
Ладно, подловил.
Вот я и говорю, мы можем помочь друг другу. Но имей в виду, это просто временное партнерство. Мы не друзья.
Ясное дело, партнер. С нетерпением жду начала сотрудничества. Ты сказал, что ищешь кого-то? Кого?
Это, конечно, не твое собачье дело. Но раз уж речь зашла о доверии, расскажу. Я ищу своего брата. У меня к нему есть пара вопросов.
Слушай, кто дал тебе ту музыкальную шкатулку?
Один рехнувшийся старикан. На бродягу похож. Обычно я с такими дел не веду, но тут, внутри зоны, клиента выбирать не приходится. Я сделал, что попросили, получил гонорар и свалил. Вся история.
Ладно, поговорим позже.
Dobra, <clears throat> jak tam chłopakom poszło na misjach? No, Oliwier coś się nie spisuje ostatnio. Dobra, sukces i stary wariat. Sukces. No i Saszko dopiero dokończył, dołączył, także spokojnie. No, widać, że zona się ewidentnie zmienia. Chociaż przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że to, co widzę tutaj, to jest w sumie cały teren, po którym będę mógł się poruszać. Pewnie ostatnia misja to będzie reaktor. No a póki co będę musiał wziąć tak, sole uspokajające. Sole, dobra, sole uspokajające to raczej nie tutaj. Ten lek przeciwpromienny to raczej nie będę teraz z tego korzystał. No dobra. Aha, jeszcze chciałem zobaczyć w ogóle umiejętności. Saszko refleks. Skutki tępych urazów i ran postrzałowych. Parkour, biegaj szybciej, ląduj bezpieczniej. Mistrzowski parkour, cierpliwość.
Strzelba zadaje 25% więcej obrażeń. O proszę, dobra. Ale i tak chyba pójdę do Tarakana, bo on lepiej jest w stanie mnie wyszkolić.
Как это работает, мышонок?
Что оно делает?
Это твое волшебное устройство Арана?
Ариадна. Она воспринимает низкие дозы радиации для реконструкции прошлых событий.
Что-то типа радиоуглеродного анализа?
Ты меня удивляешь, таракан. Откуда ты про это знаешь?
Не знаю, мышонок. Иногда всплывают какие-то разрозненные воспоминания и знания. Наверное, в обычное время крысиный король их блокирует.
В целом ты прав. Это похоже на радиоуглеродный анализ. Только намного сложнее и в трех измерениях. Все предметы являются своего рода дозиметрами. Они поглощают различные типы радиации каждую миллисекунду. Ионизирующие излучения тория, калия, урана, даже космические лучи. И при этом во времени и пространстве создается радиоактивное эхо. При достаточном объеме данных это эхо можно отследить и воссоздать в виртуальной реальности с помощью фрактального симулятора.
То есть ты можешь видеть прошлое, мышонок? Так ты надеешься узнать правду о себе и Татьяне?
В целом, да.
Умная мышь однажды сказала, что если ты хочешь узнать истину, прежде стоит спросить себя, что есть истина. Может статься, ты найдешь не то, что ищешь, мышонок.
На такой риск я готов пойти. Татьяна для меня важнее всего.
Не будь так уверен, мышонок.
Ciekawe, jak się skończy ta gra. Okej, trenujemy.
Привет, таракан. Я тут вот что подумал. А ты можешь меня чему-нибудь научить?
О, конечно. Я благословлен мудростью великого крысолова и к тому же много времени провел в зоне. Могу дать тебе пару советов.
Oszczędzanie zasobów, kamuflaż, aktualizacja oprogramowania, analizator środowiskowy będzie podświetlał przeciwników. No to to bym na pewno chciał.
Отлично. Я готов учиться.
Spodziewałem się, że to zadanie będzie, ten trening będzie więcej punktów zużywał.
Это важный для тебя день, мышонок. Ведь сегодня ты станешь котом.
A to
Теперь, после доработки КПК, ты сможешь обнаружить гадких солдат нар, теней и прочих живых существ. А еще Я поставил тебе батарею большей емкости. Так ты сможешь сканировать почаще. Правда, это ненадолго. Потом батарею придется выбросить, а то взорвется. Как по мне, это очень полезная штука, если ты уходишь на охоту или просто пытаешься избежать опасности. Перейдем к практике. Я спрячусь, а ты меня ищи. Надеюсь, ты все понял. Ты ведь умный мышонок. Закрой глаза и считай до 100. И не подглядывай.
Dobra. O, jakiś USB w ogóle. Czyli to jest ta wzmocniona bateria, czy o co chodzi? Faktycznie, gdzieś się schował. Stawiam, że tutaj w bunkrze... A, dobra, widzę go. Czyli tak się zaznacza wrogów.
Отлично, мышонок. Видишь, какая полезная штука. Не забывай, ты или охотник, или жертва.
No to w sumie ta umiejętność na pewno się przyda.
Таков закон природы.
Ciekawe, czy będę w stanie w ogóle...
Отлично, мышонок.
Dobra.
Ты хорошо поработал, мышонок. Теперь тебе будет проще.
Mogę jeszcze jeden trening u niego wziąć teraz, czy nie?
Что случилось, мышонок?
Привет, таракан. Я тут вот что подумал. А ты можешь меня чему-нибудь научить?
О, конечно. Я благословлен мудростью великого крысолова и к тому же много времени провел в зоне. Могу дать тебе пару советов.
W schronieniu zużycie wszystkich surowców konstrukcyjnych spada o 10%. Zaawansowana aktualizacja oprogramowania. Analizator środowiskowy będzie mógł skanować otoczenie o wiele częściej. Dobra, to wezmę sobie jeszcze ten analizator terenowy, wezmę, rozbuduję.
Отлично. Я готов учиться.
Мышонок, я усовершенствовал твой КПК. Сканер теперь расходует меньше энергии и быстрее заряжается. Пригодится, когда будешь искать, чем перекусить. Пойдем на охоту. Пока будем учиться. Заодно и пополним припасы. Используй КПК, чтобы выследить и подстрелить мелкую дичь.
No, czyli co, w ramach treningu będziemy polować na szczury. No co, mogę już polować, czy nie?
Хорошая добыча. Не забудь собрать мясо. Этим не для достаточно, мышонок. Возвращайся. Нужно отблагодарить великого крысолова за то, что он благословил нас этой пищей.
Dobra, gdzie coś jeszcze jest? Tu na razie nie widzę nikogo. W sumie teraz jestem <clears throat> w stanie co chwilę skanować otoczenie. No co, no to już chyba wszystko, nie?
Ладно, мышонок. Похоже, ты все усвоил. Молодец.
Dobra, koniec treningu. Nowa umiejętność. Czy jestem w stanie coś teraz zbudować w ogóle? Miejsca do spania są dwa. Skoro ich jest trzech, no to potrzebuję ewidentnie jakiegoś materaca. Dobra. Komfort życia w bazie. Zaraz zobaczymy, co by tu jeszcze można było zrobić. Nadwyżka mocy. Podstawowy generator, niewielki generator. O kurde, to już jest taki konkretny generator. Gdzieś go tu damy. I teraz trzeba narzędzie chroniące przed promieniowaniem. Dobra. I co, jakość powietrza, czy nie? Komfort życia, no to jeszcze jak komfort życia, no to pewnie jakiś telewizor. Zobaczmy, jakieś oświetlenie może. Lampa z Czarnobylitu, dobra. Jakieś narzędzia konstrukcyjne, czy jestem w stanie jeszcze wykonać, czy w ogóle coś jeszcze jest do rozbudowy? Chyba wszystko już mam. Przez asymilację napromieniowania urządzenie to zmniejsza skażenie i pozwala oddychać bez przyprawiania o dreszcze. No to przyda się na pewno. Gdzie by go wcisnąć? Tutaj w sumie go gdzieś wcisnę.
Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o rozbudowę. Także spokojnie można udać się na spoczynek. A ja w tym odcinku dziękuję Wam za uwagę i widzimy się jutro. Na razie, cześć.